O specjalizacjach lekarskich geriatria. Co to jest geriatria? Geriatria to dziedzina medycyny zajmująca się osobami starszymi, zwykle powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Główne obszary: leczenie wielochorobowości, współistnienie wielu chorób przewlekłych, zapobieganie niepełnosprawności i utracie samodzielności oraz poprawa jakości życia pacjentów w podeszłym wieku. Dlaczego to ważne? Geriatria pomaga osobom starszym zachować zdrowie, samodzielność i dobre samopoczucie. Jak wygląda opieka geriatryczna? Kompleksowa ocena geriatryczna to ocena stanu zdrowia fizycznego, psychicznego, funkcjonalnego i społecznego. To również monitorowanie leków, czyli ocena, czy leki są skuteczne i bezpieczne. Kiedy zgłosić się do geriatry? Kiedy pacjent zauważa trudności w zarządzaniu wieloma chorobami, upadki, zaburzenia pamięci oraz pogorszenie samodzielności. Korzyści z opieki geriatrycznej. Lepsze zarządzanie chorobami przewlekłymi. Zapobieganie niepełnosprawności, utracie samodzielności. Poprawa jakości życia poprzez wsparcie w codziennym funkcjonowaniu oraz redukcji izolacji społecznej i depresji. Oraz bezpieczna farmakoterapia, czyli unikanie niepożądanych interakcji lekowych. Kim jest geriatra? Geriatra to specjalista od zdrowia osób starszych. Zajmuje się leczeniem wielochorobowości u pacjentów w podeszłym wieku, zapobieganiem niepełnosprawności, utratą samodzielności oraz poprawą jakości życia osób starszych. Współpracuje z fizjoterapeutami, psychologami, pielęgniarkami oraz pracownikami socjalnymi. Dla kogo? Dla pacjentów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, którzy mają wiele chorób przewlekłych lub problemy typowe dla wieku starszego. Jakie problemy rozwiązuje geriatra? Wielochorobowość, nadciśnienie, cukrzyca, choroby zwyrodnieniowe stawów. Zespół geriatryczny, czyli zaburzenia pamięci, na przykład otępienie, upadki lub nietrzymanie moczu. Polipragmazja, czyli zarządzanie wieloma lekami, aby uniknąć interakcji i działań ubocznych, oraz problemy psychospołeczne, czyli depresja, izolacja społeczna, trudności w codziennym funkcjonowaniu.